Witam. Dziś przeprowadzam dostrojenie stanu energetycznego. Sprawdzenie stanu już zostało przeprowadzenie radiestezyjnie, czyli użyłem już wahadeł i dostroiłem cały układ energetyczny, także wiem, z czym mam teraz do czynienia, ale następną fazą jest dostrojenie kamertonami. I całą terapię rozpocznę od zestawu kamertonów Energia jeden i oczyścimy wstępnie całe pole energii. Następnie użyję zestawu kamertonów Energia jeden, ale z aluminium. On jest taki bardziej głośniejszy, donoślejszy i jeszcze podenergetyzujemy cały układ energetyczny. Po zastosowaniu tych dwóch zestawów kamertonów aura oczyści, zmieni swój kolor z koloru czerwonego, zawsze będzie już w tym momencie promieniowała w kolorze niebieskim, fioletowym lub białym, w zależności od, od tego, jak my to jakby pobierzemy, jak my, jak my się nastawimy na tą całą terapię. Całą terapię rozpocznę od y, numeru jeden. Wykorzystam płytę z serii Uzdrawianie kamertonami Detox. I tu muzyka jest dokładnie zsynchronizowana z zestawem kamertonów. Uaktywniamy kamerton dźwięk C i muzyka jest już w tonacji C. Aktywujemy kamerton i stawiamy dokładnie w kierunku czakramu podstawy. Następnie dajemy wibrację do lewego i prawego ucha, tak aby wykorzystać połączenie energetyczne czakram i mózg, tak aby wszystkie ośrodki w mózgu też dostały tych wibracji. Następnie muzyka numer dwa to dźwięk D. Kierujemy w kierunku czakramu sakralnego. Utwór numer trzy to dźwięk w tonacji E. Kierujemy w kierunku czakramu splotu słonecznego. Utwór numer cztery to czakram serca.
Utwór numer pięć to czakram gardła. No i tu oczywiście, jeśli czakram gardła y, działa za słabo, to y, za mało energii będzie płynęło na tarczycę i tutaj oczywiście też ta tarczyca jest osłabiona. Utwór numer sześć to trzecie oko. Tam, gdzie y, zasilanie na mózg, wzrok, słuch. Utwór numer siedem to czakram koronny. I utwór numer osiem to zamykamy całe pole energii aury i zamykamy. Następnie możemy zsynchronizować też dwie półkule mózgowe i wyrównać energetykę między lewą a prawą częścią ciała. I tutaj użyję zestawu kamertonów z mosiądzu, to są dwa kamertony C. Następnie wezmę C i G i C plus D N A. Aktywujemy oba kamertony, dajemy najpierw do słuchania z lewej i prawej strony i następnie do dłoni, wracamy do szyi i aż do stóp. Następnie użyję kamertonu C i G. Zamieniamy kamertony miejscami i następnie użyję zestawu C plus D N A.
Zamieniamy kamertony miejscami. I teraz y, wrócę znowu do utworu numer jeden i przeprowadzimy terapię jeszcze detoks z wysokimi częstotliwościami w celu uodpornienia organizmu na wszelkie grzyby, pasożyty, wirusy, ale chodzi też o wzmocnienie układu odpornościowego. I tu zastosuję zestaw kamertonów wysokich częstotliwości od dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca, to jest najwyżej nastrojony kamerton.
Ja niestety nie słyszę pana.
Tu oczywiście to
Halo? Nie
wszystko potem pani będzie słyszała, tak?
słyszę pana.
Yy, czyli tak, yy, zastosuję teraz zestaw kamertonów detoks i prowadzimy to w ścisłym, yy, określonym kierunku, tak jak jest przedstawione na okładce. Czyli zaczynamy od lewej nogi do prawej, dłoń, utwór numer dwa, utwór numer trzy, utwór numer cztery to dźwięk w tonacji F, utwór numer pięć to dźwięk w tonacji G, utwór numer sześć to dźwięk w tonacji A, utwór numer siedem, dźwięk w tonacji H, Utwór numer osiem to powtarzający się dźwięk C w następnej tonacji. Utwór numer dziewięć to dźwięk D. Utwór numer dziesięć dźwięk tonacji E. I utwór numer jedenaście <clears throat> to dźwięk tonacji F. I całą terapię możemy jeszcze na koniec dodać takich wibracji, spokój wewnętrzny i aktywacja wewnętrzna. Tutaj zamieniamy po trzech razach kamertony miejscami. I całą terapię kończymy zestawem kamertonów Energia dwa. Tu zmieniamy tonację na numer dwanaście, czyli dźwięk w tonacji G. I tak przebiega cała terapia.